Kiedy mamy analizę partii, kiedy przeanalizowałeś to, co było, kiedy wiesz to, co jest teraz, trzecią koncepcją, którą ona mnie tak jara, że, że, że arcymistrzowie to mają, to popatrzcie, taki arcymistrz, który siada do analizy siebie, czyli chce być lepszy, to w pierwszej kolejności patrzy, co zrobił wcześniej, potem co ma, a teraz w trzeciej kolejności patrzy, dobra, jak mogę rozpracować, jak mogę popracować, jak mogę rozwinąć się w debiucie, czyli w początkowej fazie gry. Jak mogę się rozwinąć w tym pozycyjnym ustawieniu siebie w początkowej fazie gry. No mnie to jara. Dlaczego? Dlatego, że zadam Ci pytanie niesamowite. Jeżeli traktujesz się jako przedsiębiorca, albo traktujesz się jako, jako osobę, która myśli w kategoriach przedsiębiorczych, albo traktujesz się jako osobę, która chce rozszerzać siebie, zarabiać coraz więcej pieniędzy, no to mam do Ciebie pytanie, czy Ty się w ogóle skupiasz na tym, żeby powiększać swoją umiejętność rozpoczynania na przykład kontaktu z klientem, albo umiejętność prospectingu, albo umiejętność pozyskiwania nowych leadów, umiejętność na przykład, nie wiem, otwierania czegoś. Dlaczego? Dlatego, że ustawienie pozycyjne, czyli coś, co notabene jest bardzo, ma duży wpływ na, na sukces, bardzo często jest zaniedbywane. To jest, to jest bardzo ważna rzecz. Jak, jak gadam na przykład, wczoraj byliśmy na turnieju w Lublinie szachowym, jak gadam z ludźmi, którzy się znają mocno na szachach, to oni mówią, że widzisz, ty możesz sobie porobić, jak grasz w szachy, to możesz sobie porobić cały swój sukces, możesz przegrać go przy momencie nawet wyjścia, nieodpowiednim wyjściem e, e, na przykład z debiutu.